Ok, witajcie. Jest dobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Jestem bezpośrednio po satsangu z Ragim i postanowiłem nagrać filmik, który od jakiegoś czasu już za mną chodzi, a który jakoś nie mógł się zrealizować, ale być może teraz będzie inaczej. <laughs> Posłuchajcie, wyobraźcie sobie, że macie taki bardzo dobry wzrok. Wyobraź sobie, że bardzo dobrze widzisz. Widzisz każdy szczegół, każdy detal. Nawet z dalekiej odległości możesz przeczytać wszystko to, co jest małym drukiem. Bardzo dobry wzrok, super wzrok. To można sobie wyobrazić, nie? Że masz taki super wzrok, super widzisz. I teraz wyobraź sobie, że masz ten wzrok jeszcze lepszy niż taki bardzo dobry i możesz widzieć tak jak mikroskop elektronowy, że widzisz pojedyncze, najmniejsze struktury materii. Możesz tak skupić wzrok, że zobaczysz pojedynczy atom, że możesz zobaczyć każdy elektron z osobna. No, to jest wzrok, co? To, to wydaje się dość proste, prawda? Takie bardzo... To nie jest jakiś trudny eksperyment myślowy. To jest bardzo prosta obserwacja. Masz super wzrok. I teraz popatrz na to wszystko, co widzisz, wyobrażając sobie, że masz taki super wzrok. I co widzisz? <laughs> Popatrz na swoją rękę i powiedz mi, co widzisz, kiedy masz taki wzrok, że widzisz każdy atom, z, który, z którego składa się twoja dłoń. Dokładnie, każdy atom, wszystkie przestrzenie między atomami są wyraźnie widoczne. Wiesz, do czego zmierzam?
Co możesz zobaczyć, kiedy widzisz wyraźnie to, co jest? Kiedy widzisz wyraźnie, wyraźnie widzisz każdy atom. To jest wzrok. Nie takie przybliżenie, jakie masz dzięki swoim oczom, tylko jak skupisz wzrok, to możesz zobaczyć to, na co tak naprawdę patrzysz. Przed chwilą jeszcze wydawało się to ręką, dłonią, ale jak patrzysz dokładniej, to widzisz każdy atom. Kiedy tak patrzysz, możesz zobaczyć, że to, co wydawało ci się solidne, twarde, jednolite, tak naprawdę jest tylko większym skupieniem cząsteczek i atomów. To, co wydawało się bardziej płynne, jest tylko rzadszym skupieniem atomów czy cząsteczek. To, co wydawało się gazowe, jest w ogóle jakąś pustką, gdzie tam latają od czasu do czasu jakieś azoty czy tleny. <laughs> Popatrz na to w ten sposób. Nagle widzisz materię taką, jaką ona jest. Bardzo ulotną, prawda? Nawet jak patrzysz na beton, widzisz, że on składa się z pustki. Nawet jak patrzysz na metal, widzisz, że on składa się głównie z pustki. Nawet jak patrzysz na swoją rękę, widzisz, że ona składa się głównie z pustki. To jeszcze nie jest Adwaita. <laughs> To jest fizyka, zachodni świat, zachodnie myślenie, zachodni umysł. Widzi materię, widzi jakieś kuleczki, prawda? Ale teraz możesz sobie wyobrazić, że masz jeszcze lepszy wzrok. Jeszcze, jeszcze dokładniej możesz przyjrzeć się temu, co jest i możesz zobaczyć, że tam jest jeszcze mniej niż ci się wydawało. Że to tylko energetyczne oddziaływania tworzą złudzenie pewnych kuleczek. Popatrz teraz na swoje problemy. Najpierw popatrz na swoje ciało, potem popatrz na swoje myśli. Tym mikroskopem elektronowym, który masz w swoich oczach, możesz zobaczyć, że to wszystko jest bardzo, bardzo umowne. Wszystko stwarza twój umysł, a tak naprawdę jest to zupełnie inne. Kiedy widzisz to wyraźnie, to pokaż mi jakiś twój problem. Pokaż mi jakiś twój kłopot.
Wszystko jest tylko energią, która przybiera różne kształty. Taki na przykład jak w tej chwili, w trakcie kręcenia tego filmiku. Energia przybrała taki kształt. Ten kształt się zaraz rozpadnie. Więc ciesz się, póki trwa. I nie martw się, kiedy zniknie, ponieważ on był skazany na zniknięcie. Jest bardzo proste. Jest tylko to, co jest, takie, jakie jest. Kiedy nie widzisz tego wyraźnie, tworzysz sobie swoją historyjkę, historyjkę lub historyjkę. A kiedy widzisz wyraźnie, <laughs> wtedy jest tylko zabawa, tylko gra. Tak zwana maja. Namaste.